Dzień dobry czwartek, czyli nie tylko muzyczny poranek z Benitą. Witam Państwa po raz kolejny i witam już w tym momencie nie sam, bowiem jest ze mną gość, którego już dzisiaj zapowiadałem, czyli nie kto inny jak sam Hiob. Witam Cię bardzo serdecznie.
Salut!
Wiedziałem, że będziesz bardzo wymowny w tym, w tym pierwszym Twoim powitaniu. Słuchajcie, kochani, nie bez przyczyny spotykamy się dzisiaj, bowiem kilka dni temu, bodajże czwartego, dobrze pamiętam, czwartego kwietnia ukazała się piosenka, raczej teledysk do nowej piosenki Hioba. Po dosyć długim okresie czasu, kiedy było tak zwane muzyczne milczenie. O samej piosence za moment. Teraz tak w dwóch zdaniach powiedz, dlaczego tak długo to trwało? Znaczy ta cisza.
Czasami cisza jest potrzebna, jeżeli się nie ma za wiele do powiedzenia, to tym <clears throat> przepraszam, to tym bardziej należy milczeć. Ten czas był potrzebny, żeby nie powiedzieć może gorzkich słów, no bo troszeczkę się buntowałem, nie pierwszy raz już na scenę naszą rodzimą chrześcijańską. Dlatego była cisza. W międzyczasie rozkręcaliśmy z Wiecznym projekt Non Grata, ale Łukasz solówkę teraz wydaje, więc no, żeby można było się skupić na sto procent na danym materiale, na danym projekcie, no to wydawało się, no i było to trafne, żeby się Łukasz skupił w pełni na swoim projekcie, a kiedy będzie premiera jego płyty, myślę, że mojej płyty, to wtedy weźmiemy się za Non Gratę.
No i powiem ci, że taką mam nadzieję, że się weźmiecie, bo, no bo warto by było. Zresztą mam nadzieję, że ta twoja nowa piosenka, czyli Stwardnienie rozsiane, to nie będzie taki jednorazowy wybryk muzyczny Hioba, tylko traktuję to jako zapowiedź płyty, która już niebawem, mam nadzieję, się pojawi.
Zgadza się. Teraz już chyba mogę powiedzieć śmiało, że jest to pierwszy singiel z nadchodzącej płyty. Kiedy premiera, to tego jeszcze nie powiem. Mam w głowie pewną e, konkretną, nieprzypadkową datę, jak to u mnie.
Właśnie to chciałem nadmienić. <laughs>
Pracuję, pracuję, jeszcze raz pracuję, piszę teksty, szukam bitów i sponsorów.
No tak, ci niestety zawsze są potrzebni w tym, w tym kawałku chleba, że tak to ujmę, którym się między innymi ty też zajmujesz. Słuchaj, te, ta twoja nowa piosenka, ostre wejście, mocny tekst, bardzo osobisty.
Najbardziej osobisty tekst w moim życiu, no na równi, czy zaraz po, chociaż tu nie ma porównania z Memento Mori, kiedy Przepraszam za użyte słowa, ale wyżygałem z siebie to, co gdzieś w głębi mnie. Akurat w przypadku utworu Stwardnienie rozsiane jest to wszystko to, co zalega, zalegało we mnie przez ponad trzydzieści lat mojego życia.
No to spory kawałek. Długo czekałeś, żeby to z siebie wyartykułować. Ale myślę, że warto było.
Jak mówi Kohelet, każda rzecz ma swój czas i, i, i na to trzeba było czasu. To już każdy mój projekt, każda moja tak zwana piosenka, <coughs> przepraszam, to jest działanie Pana Boga. Ja sam siebie piosenek nie robię, nie potrafię, kiedy się próbuję zabrać za nią, no to nic z tego nie wychodzi, a kiedy wkracza Pan Bóg i to jest Jego dzieło, to te utwory się po prostu same piszą. Ja nie planowałem ani tej płyty, ani tego utworu. Po prostu przyszedł taki dzień, no i się stało.
Niewątpliwie jakaś siła wyższa, tak, ale wydaje mi się, że też jeszcze sam fakt, że ty muzykę masz we krwi, ty muzyką żyjesz i, no i ja cię naprawdę doskonale rozumiem, że ten długi okres czasu, kiedy no, chciałoby się, a, a, a nie robi się tego, co się kocha i co się chce, to mimo wszystko cały czas gdzieś z tyłu w głowie siedzi i, no i to szuka ujścia. No i w twoim przypadku mam nadzieję, że to ujście znalazło i to będzie ten pierwszy z wielu kawałków takich naprawdę, na które, przyznam, nie mogę się już doczekać.
Ja też.
No to już jest nas dwóch, a myślę, że jeszcze o wiele, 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 wiele osób więcej, bo ta piosenka już gdzieś w, w sieci krąży, już zyskuje jakiś, jakiś oddźwięk. Zresztą dziwne byłoby, gdyby było inaczej. Zresztą fajne jest to, co gdzieś powiedziałeś w jakimś wywiadzie ostatnio, że dzięki temu odzyskałeś kontakt z wieloma osobami, z którymi ten kontakt straciłeś, bo gdzieś zaistniałeś z powrotem.
Tak, i to chodzi też o moich znajomych, z którymi gdzieś tam się drogi rozeszły. Nie było kontaktu i, i autentycznie po premierze czwartkowej tego utworu w wiadomościach prywatnych ci ludzie się zaczęli odzywać. Naprawdę byłem zaskoczony, pozytywnie oczywiście. I to też było dla mnie jakimś takim utwierdzeniem, że to rusza ludzi.
Oj, rusza. Powiem ci, że jak przyznam się tutaj i pochwalę się między innymi, że ja tą piosenkę miałem przyjemność słyszeć już przed premierą, dzięki, dzięki Tomkowi, bo podesłał mi ją. No i pierwsze moje słuchanie tego tekstu i tej piosenki miało miejsce na telefonie, ale bez słuchawek. No i mniej więcej po minucie stwierdziłem nie, bo to nie tędy droga, poczekam i chociaż byłem bardzo zniecierpliwiony, pojechałem do domu już wieczorkiem po pracy. Odpaliłem i powiem ci, że przysłowiowe dziary, dziary, <laughs> ciary na plecach były, a pod koniec tekstu, kiedy padają te, te, te słowa tego tekstu, no, może głupio się przyznawać publicznie, jakem facet, ale, ale łezki się zakręciły.
I bardzo dobrze, bo to też jest... O tym jest też ten utwór. O tym, nie wiem, czy już teraz o tym rozmawiamy, czy...
Już teraz właśnie chciałem cię nakierować, żebyś zdradził kilka słów o czym.
Utwór jest o, o braku przebaczenia, o tym, jak mały chłopiec e, postanawia, że w swoim życiu nie uroni już łez i mówi o przebaczeniu. Tak w telegraficznym skrócie.
No powiem ci, że zrobiłeś z tego naprawdę mocno telegraficzny skrót. Słuchaj, no ale istotne w tym tekście jest to, do kogo się zwracasz.
No oczywiście, znaczy oczywiście, no dla mnie oczywiście, e, dla tych, którzy usłyszą ten utwór, to też się stanie jasne, są to słowa skierowane do mamy i jest w tym utworze opisana konkretna sytuacja. Ja nawet w tym momencie nie pamiętam, o co to chodziło, ale moja mama nie wierzyła w mój bardzo szczery, dziecięcy żal za to, co się stało i nie uwierzyła w to, że te przeprosiny są jak najbardziej szczere, prawdziwe i prosto z serca.
Mhm.
I to mnie strasznie ukuło, to mnie strasznie zabolało i to pamiętam najbardziej. I, i jej słowa, które wtedy wy, wypowiedziała, że, że nie wierzy w moje przeprosiny, że mogę sobie mówić, a, a to i tak nie jest prawda. I właśnie te słowa mnie zabolały, ten brak przebaczenia. Kiedy to przebacz, kiedy, kiedy to we mnie było naprawdę prawdziwe.
Mhm.
I wtedy był brak przebaczenia, poczułem się odtrącony, niekochany. Konkretna sytuacja. Chociaż takich różnych sytuacji było no niestety wiele, ale to już jest kwestia choroby, stwardnienia rozsianego, na którą mama chorowała. No i teraz po, po, po tylu latach potrafi oddzielić jednak chorobę od człowieka.
No właśnie, jeszcze nadmieńmy to, że opowiadasz o przeżyciach małego dzieciaka.
Tak, tak, tak. Ja wtedy miałem, nie wiem, może dziesięć lat, może nie miałem. No, byłem małym chłopcem.
No to perspektywa jest zupełnie inna na to, na to co się patrzy. Nie, i nie mówię w kwestiach zła, dobra, tylko że dziecko no, wychwytuje pewne rzeczy zupełnie inaczej i, i to, co dla dorosłego jest rzeczą zupełnie naturalną, że, że tak jak wspominałeś też w jakimś wywiadzie, że cała uwaga była poświęcona właśnie twojej mamie, to ciebie to bolało, bo ty byłeś, czułeś się odstawiony na, na boczny tor.
Na boczny tor, dokładnie.
Wiesz co, wydaje mi się, chciałem to powiedzieć na koniec tej naszej rozmowy, ale to jeszcze nie jest jej koniec, ale powiem teraz. Wydaje mi się, że twoja mama ten tekst na pewno słyszała i te ostatnie słowa, jakie w nim padają, to tym razem do niej dotarły.
No ja w to głęboko wierzę, że dotarły do mamy.
I to jest bardzo, <coughs> przepraszam, bardzo ważna sprawa, bo ja próbowałem przebaczyć mamie <coughs> wiele, wiele lat. Można powiedzieć, nie wiem, trzydzieści lat, może więcej.
Mhm.
I z moich ust padały te słowa, że, że przebaczam mamie, ale to, to były właśnie słowa, a za tym nie szło serce. A w momencie, kiedy powstał ten utwór, kiedy napisałem ten tekst, kiedy te słowa już wybrzmiały, kiedy posłuchałem już po miksie tego utworu, no to wtedy poczułem, że w tym momencie to przebaczenie dopiero nastąpiło i to dla mnie było niesamowite.
Mhm. Na pewno powiem ci więcej, to słychać. To słychać, że, że to nie jest aktorstwo, to nie jest zwykła piosenka, tylko to są szczere uczucia i, i szczera opowieść, szczere wyznanie syna w stosunku do matki.
Dokładnie.
Wiesz co, mam takie pytanie teraz też a propos tej piosenki, jakby, jak gdyby, jakby nie patrzeć. Mi kiedyś zdarzyło się napisać tekst poświęcony swoje, swojemu zmarłemu ojcu. Było to bodajże kilkanaście godzin po tym, jak, jak odszedł. I minęło, no chyba mogę zaryzykować stwierdzenie, że kilka ładnych lat, zanim byłem w stanie tą piosenkę od początku do końca zaśpiewać. Szacun, że, że to zrobiłeś, że to zaśpiewałeś, bo jestem święcie przekonany, że to, że to nie tak proste i nie tak łatwe w wykonaniu jak większość piosenek.
Oj, nie, nie, jak wiesz, jak się śpiewało byle czym, no to nie ma tego ładunku emocjonalnego.
Ale ty nie śpiewasz o byle czym, nigdy.
No to <laughs> no dokładnie, no ale kiedy się nawija o, nazwijmy to byle czym, nie ma ładunku emocjonalnego i to przychodzi bardzo łatwo, to jest kwestia poskładania e, rymów, wersów, wklejenia to w beat i, i to sobie płynie. No a tutaj, tak jak mówisz, no nie było łatwo. Tak się już powoli zastanawiam, no bo też głęboko wierzę, że ten materiał też przyniesie koncerty, bo naprawdę bardzo bym chciał, bo mam konkretny przekaz, to, to też będzie na płycie kolejne utwory, jakie będą, jeszcze nie powiem na ten temat. I że to może być trudne, kiedy będę na żywo to wykonywał, no ale cóż, trzeba, trzeba działać i nawet jeżeli nie dogram kawałka do końca, a się po, poryczę, no to też będzie, myślę, dobrze.
No wiesz, scena rządzi się swoimi własnymi prawami, to to co na płycie by nie przeszło, to na scenie po prostu może być wręcz in plus.
Hmm?
Tak mi się przynajmniej e, wydaje. Słuchaj, e, zamyśliłem się troszeczkę na, na temat tej piosenki, bo naprawdę były te ciary, była. Zresztą e, powiem ci, że ta piosenka chodzi za mną od, o, od, nie powiem, że od czwartego kwietnia, bo od paru dni wcześniej, bodajże chyba od pierwszego. Codziennie sobie jej słucham i ten ładunek emocji, jaki w niej sprzedajesz, no to jest coś niesamowitego. Ale też, tak jak powiedziałem, ty nie śpiewasz o niczym.
Zgadzasz się ze mną?
No zgadzam się cały czas, yy, odkąd tworzę, czyli od dziewiętnastu lat. Staram się pisać o czymś. Jedynym wyjątkiem jest jedna moja, jest jeden mój kawałek, piosenka o niczym, gdzie świadomie po prostu śpiewam o niczym. I, i, i to tak przekornie, bo, bo każdy mój utwór musi być, znaczy musi, chcę, żeby był o czymś konkretnym, ważnym, istotnym.
I powiem ci, że nie pamiętam e, żadnego twojego utworu, który by takowy nie był. E, W stwardnieniu rozsianym e, pojawia się wstawka z piosenki sprzed lat iluś. Z jakiegoś powodu, czy tak ci po prostu wyszło? Bo to czasami też tak jest, że coś samo z siebie się gdzieś w tekst wpasuje i się okazuje, że pasuje i tematycznie, i rytmicznie, a czasami jest powód.
Ten kawałek napisałem jeszcze z zespołem Signum Fidei. Moim pierwszym zespołem to był rok dwa tysiące drugi chyba. No to też parę latek ten utwór ma. Po prostu mi się to skleiło. No mówię samoczynnie.
Mhm.
Ja wiedziałem, że te słowa znajduje się między werblem a dnem oceanu i, i, i dalszy ten tekst po prostu no, idealnie odwzorowuje to, jak się czułem wtedy, jak się może czuję jeszcze nadal, że znajduję się pomiędzy dobrem, złem i, i między przebaczeniem, między brakiem przebaczenia. I to po prostu przyszło i, i, i wypłynęło i myślę, że to, że to jest dobrze, że ten fragment tej piosenki konkretnie się znalazł, chociaż usłyszałem, usłyszałem jedną opinię, że no tekst fajny, fajny, ale refren to mogłem sobie podarować.
Mhm.
No ale to oczywiście każdy ma też swój gust, swoje, swój odbiór muzyki.
Ale oczywiście, że tak.
To jest normalne, jednemu się spodoba, drugiemu się mniej spodoba.
I tak być powinno. Nawiasem mówiąc, piosenka, o której mówimy w czwartkowych porankach, leci stosunkowo często. Też mam do niej słabość.
Hmm, ciekawe.
No widzisz, jak to się człowiek czasami czegoś ciekawego może dowiedzieć o sobie.
Jak wyjdzie z domu, nie?
<laughs> Dokładnie, jak mu się uda.
O tak, o tak. Tak jak... Tak, tak, tak.
No ale spuśćmy zasłonę milczenia może na ten wątek naszej rozmowy.
O, zdecydowanie tak.
E, więc obiecujesz, że nowa płyta będzie.
Tak, tak. Jeżeli znajdą się, tak jak już wspomniałem, sponsorzy, po prostu, no nie oszukujmy się, nie udźwignę finansowo tego projektu, zwłaszcza w zasadzie to nie wiem, czy to jakaś tajemnica, że kredyt się rozpoczyna, więc tym bardziej tych pieniążków nie ma, ale już powiem, że już jeden darczyńca się znalazł.
Mhm.
Pan Bóg też zatroszczył się o to. dwudziestego piątego kwietnia jadę na Podlasie na spotkanie z młodzieżą przed bierzmowaniem, więc tam też coś zapewne skapnie.
Mhm.
Więc Pan Bóg powolutku też ogarnia ten temat, no bo mówię, ja jestem w kwestiach finansowych słabiutko, No ale już w tym momencie, jeżeli można, jeżeli ktoś ze słuchaczy czuje, że chciałby pomóc, to śmiało.
Kochani słuchacze, gdzie ja jestem, panie Marku? O, tu jestem. Kochani słuchacze, zatem jeżeli ktoś z was chce pomóc Tomkowi wydać tą płytę, a naprawdę uwierzcie mi, warto, bo to kawał dobrej muzyki, kawał dobrego przekazu. Ja jeszcze nie wiem, jak ta płyta zabrzmi, ale wiem, jak brzmiały trzy poprzednie i one wszystkie są fantastyczne, wszystkie mają niesamowitego powera, wszystkie zapadają w pamięć i przede wszystkim one nie są o niczym. I, i ja bardzo się cieszę, że powstała ta piosenka nowa, bardzo się cieszę, że będzie nowa płyta i pomóżmy Tomkowi, jeżeli tylko ktoś chce, to albo przez radio, albo przez naszą audycję, albo bezpośrednio do Tomka, a naprawdę myślę, że warto. A jeżeli ktoś ma wątpliwości, to posłuchajmy teraz tej piosenki, o której przez te kilkanaście minut rozmawialiśmy. Stwardnienie rozsiane, zostańcie z nami, wracamy za kilka minut, aczkolwiek już nie przed kamerami. Także trzymajcie się.
Cześć.